Spider-Man jest dosyć ciekawą postacią. Powstało o nim wiele różnych filmów, właściwie ekranizacji, opartych na komiksach. Do Marvel Studios należy od, od kilku lat. Pojawił się pierwszy raz Marvel Studios w filmie Kapitan Ameryka – Wojna Bohaterów. Było wiele filmów od, o Spider-Manie, od, Tom, od Tobiego Maguire'a do Andrew Garfielda. W końcu Spider-Man nale- zaczął należeć do Marvela, Marvel Studios i jego rolę wcielił się znakomity Tom Holland, który idealnie nadaje się do roli Spider-Mana. Ze wszystkich filmów ze Spider-Manem, szczerze powiem, że ten jest najlepszy. Dlaczego? Przekonamy się w dzisiejszej recenzji.
What do you want, Peter?
I want to go back on my trip with the girl who I really like and tell her how I feel. M J, I...
Am Spider-Man.
No, of course I'm not.
I mean, it's kind of obvious.
You're right, you may not be ready, but this is my responsibility. Saving the world requires sacrifice. Sometimes people die.
Oh my God. I just always feel like I'm putting my friends in danger.
Na początku przeproszę, że recenzja jest zrobiona mie- miesiąc po premierze, ale do tej pory nie, nie mogłem, nie miałem czasu obejrzeć tego filmu, bo po prostu nie miałem czasu. Ale obejrzałem go dzisiaj, więc dzisiaj jest recenzja. Film po prostu jest niesamowity, jak Spider-Man. Film jest nową, taką bardziej teraźniejszą wersją Spider-Mana, czyli jest w takim samym stylu jak Spider-Man Homecoming zrobiony, tylko że tutaj jest to troszkę bardziej, że tak powiem, no bardziej tak, no nie wiem. No dobra, ale w filmie pojawia się Mysterio. I powiem szczerze, że tego, co się w tym filmie dzieje, to normalnie jest tutaj tyle rzeczy, normalnie tyle rzeczy Mysterio robi. No jakieś tam, wiecie, był takim specem od efektów specjalnych, bo ja znam jego historię, bo oglądałem Spider-Man, jak Spider-Many, Spider-Manów, czy Spider-Mana jak byłem mały, więc znałem jego historię z różnych kreskówek, ale w takim, ale tak tutaj został on niesamowicie wiarygodnie przedstawiony, że no wow, po prostu wow. Niesamowite. A, a więc dobrze.
Więc może opowiem o fabule. Peter Parker wyrusza razem ze swoimi przyjaciółmi, właściwie ze szkołą, na wycieczkę po Europie, gdzie napotyka Nicka Fury'ego i wielkie jakieś tam potwory. Ten potwór normalnie, no kurde, niszczą. Nie. No po prostu spotyka tam potwora, ale kiedy ten potwór zostaje pokonany przez tajemniczą postać, którą jest właśnie Mysterio, Nick Fury zabiera Spidermana do siebie. I pojawia się informacja o tym, pojawia się informacja o tym, że przyszły jakieś tam potwory i te potwory niszczą. I, i oczywiście Spider-Man musi pomóc. Oczywiście Spider-Man, tak jak na trailerze, reaguje od razu mówiąc, że przecież jest zwykłym Spider-Manem sąsiedztwa. Ale wiecie co? Wkrótce odkrywa nikczemny plan Mysterio, który chce pokazać, że to on jest prawdziwym superbohaterem. Peter Parker oddaje mu okulary Tony'ego Starka, uważając, że on po prostu jest yy, prawdziwym superbohaterem. Ale okazuje się, że Mysterio po, to po prostu fikcja. Taka postać nie istnieje. Rozumiecie to? Ja na przykład widząc te trailery myślałem, że no po prostu y, przecież co to jest? Przecież Mysterio to zupełnie y, y, inna postać na tym, w tym filmie będzie i w ogóle film się zapowiadał inaczej, tak jak mogliście zobaczyć po moim y, odcinku o nazwie Co sądzę o Spider-Man Far From Home, ale no po prostu Mysterio okazuje się być fikcją, to nie jest prawdziwa postać, tylko po prostu efekt specjalny, że tak powiem. Znaczy ten aktor istnieje, tylko oczywiście ma na sobie jakiś tam green screen i generalnie ma drony Tony'ego Starka, ponieważ te drony i te drony robią taki hologram i okazuje się, że te potwory nie istnieją, tylko to jest kurde po prostu iluzja. Właściwie nie iluzja, tylko efekt specjalny. No wow! W ogóle ten film na trailerach się zapowiadał zupełnie jako inny film, tak samo jak Godzilla, King of the Monsters. Ale tutaj to jest po prostu niesamowite. Niesamowite, niezwykłe, super.
Co do muzyki. Muzyka y, jest taką mieszaniną. Posiadam muzykę z oryginalnego Spidermana serialu animowanego. Posiada, muzyk, posiada muzykę ze Spider-Man Homecoming oraz posiada też własną muzykę z filmu. Efekty specjalne. Niesamowite. Wiem, że cały czas używam tego określenia niesamowite przy tej recenzji, ale niesamowite jak Spider-Man, więc mogę używać tej, tego określenia cały czas. Po prostu ten film jest niesamowity i niesamowicie nie mogę się doczekać kolejnych filmów z M C U. Aktorstwo. Aktorstwo jest zarąbiste, znaczy, no jest po prostu takimi typowymi nastolatkami yy, na, na tych czasów, czyli coś tam nagrywają oczywiście, no. No ale normalni nastolatkowie z tych czasów. Na przykład w tych starszych filmach o Spider-Manie, no to są tacy, na przykład tym Sama Raimiego, no to są tacy jak byli, tacy typowi jak się o nich myśli, no ale tutaj są tacy normalni i to mi się bardzo podoba. Więc czy film jest dobry? Użyję jeszcze raz tego określenia. Jest niesamowity. Po prostu świetny film. War-, warto go obejrzeć. Podobał mi się bardzo. Dziękuję za oglądanie i zapraszam do subskrypcji. Zostaw łapkę w górę i kliknij dzwoneczek.